Albo powiedzieć tylko hasłowo o tych elementach kluczowych.
Dziękuję. Dobrze, my rzeczywiście już ten akt prawny omawialiśmy, dlatego proszę tylko również krótko pana posła Michała Wojtkiewicza jako sprawozdawcę tego dokumentu. Czy chciał pan poseł coś dodać?
Tak, dziękuję bardzo. Specjalnie nie mam co do powiedzenia, bo już na ten temat wypowiadałem się dosyć szeroko. Tylko chciałem do pana ministra zwrócić się z taką prośbą, ponieważ te biopaliwa wszystkie, bilans energetyczny nie tylko jest bardzo ważny, ale również bilans zanieczyszczenia powietrza, wszystkie zanieczyszczenia pod tym kątem, żeby zrobić, żebyśmy mieli, jak również w powiązaniu to z ekonomią, jakie są efekty ekonomiczne, ile to kosztuje, bo to jest naprawdę bardzo istotna sprawa, żeby mieć tą rękojmię i pokazać. To nie jest tak, jak to wszystko pięknie wygląda, jakby się chciało i wrzucało nam tu do koszyka, że te biopaliwa są rozwiązaniem całego problemu z odnawialnymi źródłami. Kwestia jeszcze do tego dochodzi Instytut Chemicznej Obróbki Węgla w Zabrzu. Wyniki, ja się przyjrzałem tym wynikom, jakie tam produkują i w ciągu kilku lat ten sam temat przybierał różnego rodzaju wyniki i nie wiem, czy to pod wpływem tych gładkich luf to zostało zrobione, czy rzeczywiście miało uzasadnienie merytoryczne, naukowe. Jak również bardzo istotna sprawa, panie ministrze, spalanie biomasy w elektrowniach. Donosiła również prasa, że sprowadzana została z Ukrainy. Jak to wyglądało, cała ta sprawa, bo to w jakimś stopniu też, no nie chcę mówić, ale pachnie aferą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są pytania?